Pisanie jest Twoją pasją? Piszesz, a może właśnie napisałeś książkę? A może dopiero planujesz to zrobić, ale boisz się, że nie znajdziesz wydawcy? Przecież to żaden problem. Chcesz podzielić się swoją twórczością z innymi? A może chciałbyś, żeby pisanie stało się Twoim stałym źródłem dochodu? W BookEdit wydamy Twoją książkę w takiej formie, w jakiej będziesz chciał. Wyślij nam swój tekst i napisz, którymi formatami jesteś zainteresowany. Potrzebujesz e-booka? Dobrze. Możesz mieć własny, profesjonalny e-book dostępny w największych polskich księgarniach internetowych. A może wolisz audiobooka? Twoi odbiorcy będą woleli słuchać książki jadąc do pracy albo biegając? Nagraj zatem swój audiobook w profesjonalnym studiu nagrań. A może wolałbyś wydać książkę w tradycyjnej formie? Poczuć zapach papieru i za każdym razem, sprzedając lub wręczając ją komuś, przeżywać tę magiczną chwilę. Zobaczyć ją na półce w prawdziwej księgarni. Chcesz miesiącami szukać wydawcy, czekać na wiadomość z redakcji bez żadnych gwarancji odpowiedzi na twój e-mail? Nawet jeśli uda ci się go znaleźć, może kolejne miesiące spędzisz na czekaniu na publikację, a dodatkowo nie będziesz miał większego wpływu na wygląd twojej książki. Prawdopodobnie otrzymasz też marginalne dochody z jej sprzedaży. A może wolisz samemu o wszystkim decydować i przy wsparciu profesjonalnych doradców zarabiać na swoim tekście większość generowanego przychodu? Skorzystaj z oferty BookEdit. Zespół profesjonalistów z wieloletnim doświadczeniem zajmie się przygotowaniem Twojej publikacji w dowolnie wybranej przez Ciebie formie. Wyślij nam swój tekst, wycenimy usługę i podamy czas realizacji. Oddaj w nasze ręce redakcję, korektę i skład książki. Okładkę przygotuje Ci jeden z naszych wyspecjalizowanych grafików. Wszystko szybko, prosto i pewnie. Po wydaniu zajmiemy się dystrybucją. Będziesz mógł także samodzielnie sprzedawać swój utwór, ale dzięki obecności w największych księgarniach Twój zasięg znacznie się powiększy. A może nigdy nie myślałeś o wydaniu książki, ale ten pomysł Cię zainteresował. Może to dobry plan na promocję siebie, zarabianie dodatkowych pieniędzy lub hobby. Załóżmy, że jesteś trenerem biznesu, trenerem personalnym. Prowadzisz szkolenia, chcesz przekazać swoją wiedzę nie tylko w trakcie spotkań, ale również gdy twoi kursanci podróżują lub odpoczywają w domu. A może jesteś podróżnikiem? Docierasz w miejsca, o których większość z nas tylko marzy, ale wszyscy chcieliby dowiedzieć się o nich jak najwięcej. Masz przygody, o których wiedzą tylko twoja rodzina, znajomi i obserwujące cię osoby w social mediach. Chciałbyś podzielić się swoimi przeżyciami ze znacznie większą liczbą osób? Jesteś poetą, ale do tej pory pisałeś tylko do szuflady? Chciałbyś to zmienić? Chciałbyś wręczyć najbliższym swój tomik poezji? A może podzielić się nim z większą liczbą osób? To twój wybór. Możemy wydać twój zbiór wierszy w dużym lub mniejszym nakładzie, nawet kilku egzemplarzy. A może jesteś blogerem, instagramerem, prowadzisz kanał na YouTubie. Czymkolwiek się zajmujesz, cokolwiek kochasz robić, możesz podzielić się tym z innymi, a przy okazji na tym zarabiać. Czy wiesz, że przeciętny koszt wydania e-booka w BookEdit to jedynie trzy i pół tysiąca złotych? W cenie redakcja, korekta i skład, projekt okładki, konwersja plików do popularnych formatów i dystrybucja w liczących się księgarniach internetowych.
A może marzysz o audiobooku? Jeśli masz już e-booka lub książkę, to koszt wydania audiobooka jest znacznie mniejszy. Pamiętaj, że możesz samodzielnie nagrać głos, a to fantastyczna zabawa. Jeśli nie chcesz tego robić, zatrudnimy dla Ciebie profesjonalnego lektora, już od dwóch i pół tysiąca złotych. Tradycyjna książka wymaga tej samej pracy co e-book. Jeśli więc zdecydujesz się na to rozwiązanie, dostaniesz od nas e-book gratis. Poniesiesz jedynie dodatkowe koszty druku. Opracujemy, wydrukujemy i zaczniemy dystrybuować Twoją książkę maksymalnie w ciągu trzech miesięcy od podpisania umowy. Wyślij nam swój tekst. Zadzwoń lub skontaktuj się z nami za pomocą komunikatora na stronie w w w kropka bookedit kropka p l. Chętnie odpowiemy na Twoje pytania. Przygotujemy wycenę. Zapraszamy.